W pewnym znanym polskim mieście, gdzie królewski stoi Wawel, gdzie wawelski smok popija rzeki Wisłę i Rudawę, gdzie lajkonik swą buławą chce zamieniać sen na jawę. Tam, gdzie miasto Kraka leży, tam, gdzie stoją sukiennice, gdzie hejnał z Mariackiej wieży, tętniące życiem ulice, gdzie hejnał z Mariackiej wieży, rozpoznasz dawną stolicę. Tam, gdzie szumi lasek wolski, tam, gdzie ciągły zgiełk uliczny, w starym, dumnym mieście Polski ogród stał zoologiczny. W starym, dumnym mieście Polski ogród stał zoologiczny.
Nudzi nam się. Dziko nudzi. Dzień jak co dzień tłumy ludzi odwiedzają, podziwiają. My zaś stojąc olśniewamy. Dni niezmienne się wydają, a potrzebujemy zmiany.
Chcemy świata i przestrzeni, poznać, czym się ziemia szczyci. Może rolę czas zamienić, miast zachwycać, się zachwycić. Czy nie byłoby tak prościej? Nie przyjmować, lecz być gościem.
W drogę, bracia, nie marudzić, gdzie podniebne szlaki wiodą. Już podróżnik w nas się budzi, już on tęskni za przygodą.
W drogę, siostry, już! Bez zwłoki! Czeka na nas świat szeroki! Wyjedźmy na chwilę z zoo! Chyba przeciwwskazań brak! Już pomysłów mamy 100. Co zrobić? Jak? Jedźmy poza mury zoo! Niech przygoda nasza trwa! Zagłosujmy może, co? Kto przeciw? Kto za?
My troszeczkę się boimy. Zoo krakowskie to nasz dom. Poza nim świata nie znamy. No bo skąd? W zoo niczego nie brakuje. Jest gdzie spać, co jeść, co pić. Każdy wręcz nas adoruje. Chce się żyć. W zoo to wszystko jest znajome. Klatek znamy każdy kąt. Poza zoo świata nie znamy.
No bo skąd?
Słonie, nie bójcie się, drogie. Głowy i trąby do góry. Bracia w drogę, siostry w drogę. Czeka na nas świat kultury. O wojażu każdy marzy. Dziś pojechać można wszędzie. W zoo nikt nic nie zauważy. Góra 3 dni nas nie będzie, więc obawy są zbyteczne.
Wyjeżdżajmy! Już! Koniecznie!
A ostatecznie wrócimy bezpiecznie.
Zgoda. Z wami jakoś raźniej.
Gdzie podróże, tam przyjaźnie!
Z wami wjechać nie tak strasznie. Podróżujmy, lecz rozważnie. Chcemy jechać, ale dokąd? Jak wyjechać? Wrócić jak? Co zobaczyć? Kogo poznać wreszcie? Co zabrać na szlak?
Gdzie? To nas nie trzeba pytać, gdzie poniosą nas kopyta!
Za to dla nas sprawa jasna. Chcemy zwiedzić inne miasta. I też w tym waszym galopie chcemy przyjrzeć się Europie. Tak, Europa naszym celem.
Do stolicy, przyjaciele!
Zgoda. Zatem wyjeżdżajmy. Doświadczenie zdobywajmy. Do stolicy. Ale której? Jakie wasze są zamiary?
Może Londyn?
Albo Wiedeń.
Londyn!
Wiedeń.
Lepiej Paryż. Dobrze, no to wyjeżdżamy. Doświadczenie zdobywamy.
Ale czym tam jechać chcemy? Czym najszybciej? Czym najłatwiej?
Samochodem!
Samolotem.
Na rowerze! Nie.
Pociągiem.
Może statkiem?
A więc już postanowione. W drogę ruszyć czas. Już zaczynać chcę tę podróż. Każdy z nas.
W drogę para pa para, już flamingi lecą w dal. W drogę para pa para.
Przyszło Paryż zwiedzać nam.
Na taką podróż czekał już od dawna każdy z nas. Więc dzisiaj wyruszamy, dzisiaj podbijamy świat.
Samolot hop, z biletem lot, skrzydła dwa, silnik gra, szybki start, szybki lot, lądowanie, teraz stop!
Już flamingi doleciały. Piękna jest pogoda. Znak to, że dzisiaj wspaniała czeka je przygoda.
Popatrzcie, oto przed nami, tuż przed naszymi dziobami, tuż przed naszymi oczami, gdzie wskazujemy skrzydłami. 5 minut lotu najwyżej, stolica zwana Paryżem.
Popatrzcie, nareszcie jesteśmy w tym mieście, gdzie dzień cię wita, bonjour.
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 Gdzie wody Sekwany, gdzie łuk triumfalny, katedra Notre Dame i Louvre. Podejdź trochę bliżej, zachwyć się Paryżem, przystań tam, gdzie Père Lachaise. Przysłuchuj się ciszy, a może usłyszysz jakąś fortepianu grę. Popatrzcie, nareszcie jesteśmy w tym mieście, gdzie dzień cię wita, bonjour.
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 Gdzie wody Sekwany, gdzie łuk triumfalny, katedra Notre Dame i Louvre. Jak Fryderyk Chopin będziesz miał ochotę odkryć ten paryski świat. I może w tej chwili, jak Skłodowska Curie, odkryjesz Polonii rad. Popatrzcie, nareszcie jesteśmy w tym mieście, gdzie dzień cię wita, bonjour.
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 Gdzie wody Sekwany, gdzie łuk triumfalny, katedra Notre Dame i Louvre.
Ty popatrz, Louvre!
Podejdź trochę bliżej, zachwyć się Paryżem i przejdź się Champs-Élysées. Co tam, że są szczury, lepiej spójrz do góry, wieża Eiffla mieni się. Spójrz, ilu turystów w dzielnicy artystów, co się nazywa Montmartre. Noc do snu kołysze, żegna się z Paryżem, mówiąc mu au revoir.
Au revoir.
Noc zapadła, gasną światła. Flamingi spać się kładą. O tej porze sprawdźmy może, gdzie zebry pojadą.
W drogę para pa para i już zebry płyną w dal. W drogę para pa para,
Przyszło Londyn zwiedzać nam!
Na taką podróż czekał już od dawna każdy z nas. Więc dzisiaj wyruszamy, dzisiaj podbijamy świat. To statkiem rejs z brzegu na brzeg, wiele fal, morska dal, mewy krzyk i szum mórz, cumowanie koniec już.
Wreszcie zebry dopłynęły. Piękna jest pogoda. Znak to, że dzisiaj wspaniała czeka je przygoda.
Popatrzcie, co to przed nami, tuż przed naszymi paskami, tuż przed naszymi oczami, gdzie wskazujemy pyskami. 5 minut nawet nie minie i już będziemy w Londynie.
Mówię hello, bo dzień już wstał, a więc czas już zacząć zwiedzać miasto to. Czuję się tak, jakbym je znał, chociaż nigdy wcześniej nie zwiedzałem go. Tam mi za tu, a Big Ben tam. Westminster Palace obok stoi wraz z nim. Nie byłem tu, ale już znam ten parlament z Izbą Lordów, z Izbą Gmin.
Londyn nas zaprasza! Chodźcie! Tam jest Abbey Road, tam warto przejść się po pasach. Londyn nas ucieszył! Właśnie przeszliśmy przez to sławne przejście dla pieszych, zupełnie jak Beatlesi!
Choć coś już znam, pytania mam.
Czemu właściwie Big Ben zwie się Big
Kto strzeże tam bram Buckingham? Ile jest teatrów w dzielnicy West End?
Ile już ma królowa lat?
Czemu ten autobus ma aż piętro dwa?
Czemu tu wciąż jeżdżą pod prąd?
Ile przeciętna ulewa tutaj trwa?
Londyn was też zaprasza! Chodźcie! Tam jest Abbey Road, tam warto przejść się po pasach. Londyn was też ucieszy! Przejdźcie sobie przez to sławne przejście dla pieszych. No tak jak Beatlesi!
Już kończy się londyński dzień. Pełen wrażeń żegnam się, mówiąc goodbye. Spełniło się marzenie me, kiedy zobaczyłem Londyn z London Eye. Przeszedłem dziś przez Tower Bridge, zaś spośród parków dziś wybrałem Hyde Park. Sherlock Holmes stał na Baker Street. Tak poznałem miasto, które dobrze znam. La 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 la.
Czemu właściwie koty, a nie zebry?
Tak, tak. I czemu właściwie król lew, a nie król słoń?
Noc zapadła, gasną światła. Zebry spać się kładą. O tej porze sprawdźmy może, gdzie słonie wyjadą.
Drogę tu, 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 trąbią słonie jadąc w dal. W drogę tu, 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 tu,
Przyszło Wiedeń zwiedzać nam.
Na taką podróż czekał już od dawna każdy z nas. Więc dzisiaj wyruszamy, dzisiaj podbijamy świat.
Pociąg rusza i Kolei, kolei, wagony jadą po kolei, lecz torów brzdęk, gwizdka dźwięk.
Wreszcie słonie dojechały. Piękna jest pogoda. Znak to, że dzisiaj wspaniała czeka je przygoda. Popatrzcie, co to przed nami? Tuż przed naszymi uszami, tuż przed naszymi oczami, gdzie wskazujemy trąbami. 5 minut i wnet poznamy, co kryją wiedeńskie bramy.
Słychać już głos, serwus, grüß Gott, kłaniają się ludzie w bramach. Grüß Gott, serwus, poranek już, barw dźwięków urzeka gama. Wiedeński dzień wstaje nad modrym Dunajem, słońce zachęca do tańca. Budzi się stolica i każda ulica wypełnia się rytmem walca. Na Starym Mieście tańczymy walca, tam gdzie katedra świętego Stefana, tam gdzie opera jest wystawiana. My tańczymy walca, tańczymy walca. Wśród dźwięków strun Hofburg, Schönbrunn, górny i dolny Belweder, Volksgarten Park też walca gra, w muzyce dziś cały Wiedeń. Wiedniem zachwycony, w tańcu zatracony, pomysły będziesz miał nowe. Może sam coś stworzysz jak kompozytorzy.
Haydn albo Beethoven.
Mozart.
W Muzeumsquartier tańczymy walca, tańczymy walca w wiedeńskich pałacach, na wiedeńskich placach w tańcu się zatracasz, więc tańczymy walca, tańczymy walca.
Noc zapadła, gasną światła, słonie spać się kładą, a jak wstaną jutro rano, do domu pojadą.
Drogę para pa para, przemierzonych tyle tras. W drogę para pa para, lecz do domu jechać czas. Na taką podróż czekał już od dawna każdy z nas. Lecz dzisiaj powracamy, by wyruszyć jeszcze raz.
Auto rusza, autostrada, auto gna, podróż trwa. Opon pisk, auta skok, hamowanie, teraz stop.
Już zwierzęta powróciły, gdzie krakowskie zoo. Cóż, zwierzęta powróciły tam, gdzie jest ich dom. Gdzie krakowskie są ulice, gdzie wawelski żyje smok, gdzie w krakowskich szkołach krakowskie dzieci, w Krakowie każdy rok. Już zwierzęta powróciły, gdzie krakowskie zoo. Cóż, zwierzęta powróciły tam, gdzie jest ich dom. Gdzie krakowskie kamienice, gdzie Zygmunta bije dzwon, gdzie tylu ludzi, tyle rodzin w Krakowie ma swój dom. Już zwierzęta powróciły, lecz od razu śmiało. Nowe plany na podróże chętnie układają.
Rio.